Witajcie moi drodzy, witam na kanale Dopaminy Eweliny i zapraszam na podcast. Podcast nosi tytuł Kobiety nie potrafią doceniać swoich sukcesów i swojej wartości. I ten podcast będzie na ten temat. Szukałam bardzo wiele różnych źródeł o, o tym temacie. No i muszę powiedzieć, że sądziłam, że niczego takiego nie znajdę na ten temat, a okazuje się, że już no, dwa magazyny takiej światowej sławy na ten temat się już rozpisywały. Zatem chciałabym Wam przybliżyć wyniki tych badań i troszeczkę jakby pokazać, na czym to polega, dlaczego te kobiety, w tym i ja, nie potrafią doceniać swoich sukcesów, umniejszają swoje wartości i zazwyczaj właśnie wolą doceniać